Wyobraź sobie, że stoisz w miejscu, do którego żaden człowiek nigdy nie dotarł, gdzie wszystko naciska na granice zrozumienia. Przed tobą rozciągają się ogromne równiny przestrzeni, które ludzki umysł zawsze pragnął zbadać, bezkresna przepaść przypominająca głęboki ocean, szepczący starożytne tajemnice. Tam może panować nieprzenikniona ciemność lub czekać na odkrycie inny wszechświat. To uczucie przywołuje obraz otchłani, która pochłania światło i zwraca jedynie ciche echa. Jednak taki widok nie budzi strachu, lecz raczej doprowadza do szaleństwa, ponieważ wywraca do góry nogami wszystkie znane wzorce w umyśle, jakby grunt pod stopami stawał się płynny w morzu niepewności. Myśl o absolutnej pustce budzi próżność, która jednocześnie wzbudza głęboki podziw dla mistycznego piękna kosmosu. To piękno ujawnia się w warstwach, jak melodia kosmicznej symfonii, która rezonuje przez nurt czasu, z dźwiękami niosącymi zapach gwiezdnego pyłu i smak wiecznych cykli. Jednak jeśli tak myślisz, być może wpadasz w subtelną pułapkę. Wyrażenie poza wszechświatem samo w sobie zawiera głęboką sprzeczność. Wyzywa ono podstawy ludzkiej logiki. Wszechświat nie jest granicą, którą można przekroczyć, ani określonym szczytem, jak góra. Obejmuje cały czas i całą przestrzeń, zawiera wszystko, od cząstek subatomowych tańczących w kwantowych rytmach, po spiralne galaktyki wirujące w jasnych rozbłyskach, z ramionami sięgającymi jak gałęzie kosmicznego drzewa, obciążone owocami gwiazd i planet. Pytanie, co jest poza wszechświatem? Jest tym samym, co co jest po drugiej stronie wszystkich miejsc? Pytanie, które zatrzymuje cię, każe wziąć głęboki oddech i pozwala, by chłód nieskończoności przepłynął przez każdą komórkę ciała, jak lodowaty wiatr niosący słony smak nieznanego morza.
Unfolds.
To logiczna sprzeczność, która testuje granice ludzkiej wyobraźni, przyspiesza bicie serca i wypełnia ekscytacją. Ta ekscytacja przypomina wrodzoną ciekawość człowieka wobec nieznanego. Nasz mózg ewoluował na tej błękitnej planecie przez miliony lat, intuicyjnie wyobraża sobie wszystko z określonymi granicami, jakby świat był serią pasujących do siebie pudełek. Solidne ściany wygodnego domu chronią przed wiatrem i deszczem, lub cienka atmosfera wokół Ziemi strzeże świeżego powietrza i żywego błękitnego nieba, gdzie chmury unoszą się jak miękka bawełna niesiona przez wiatr, z zapachem deszczu w powietrzu. Nawet układ słoneczny ma granice. Chmura Oorta to odległy region pełen lodowych skał i zamarzniętych szczątków, jak rozległa ochronna otoczka otulająca układ słoneczny, gdzie komety czają się w zimnych cieniach, zanim wciągnięte do wewnątrz rozświetlają nocne niebo ognistymi ogonami, pozostawiając ślad z lodu i gazu, jak zapach zamarzniętych stuleci. Gdy myślimy o wszechświecie, umysł automatycznie rysuje otaczającą go powłokę, ostateczną granicę, którą pewnego dnia moglibyśmy dotknąć, jak wyciągnięcie ręki ku brzegowi nieskończonego jeziora, z chłodną wodą dotykającą palców. Jednak wszechświat nie może mieć takiej powłoki.
Jest nieskończoną istotą, budzącą wrażenie pływania w bezdennym oceanie, gdzie fale szepczą starożytne sekrety i pozwalają dryfować jak ziarnko piasku rzece czasu, rzece niosącej zapach minionych epok i smak przyszłych możliwości. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku najnowsze badania kosmologiczne, oparte na analizie kosmicznego promieniowania tła i rozkładu galaktyk, potwierdziły nieskończoność wszechświata, jednocześnie dyskutując możliwe krzywizny. Te studia integrują dane spektroskopowego badania oscylacji akustycznych barionów, obejmujące ponad sto czterdzieści milionów galaktyk i kwazarów, i umacniają widok wszechświata o płaskiej geometrii, jednocześnie ujawniając złożoność cech gęstości, jak tkany dywan z pierwotnej energii, gdzie każde wahanie opowiada historię genezy z intensywnym smakiem wiecznej kosmicznej zupy. Ponadto zaktualizowane dane z rozszerzonego badania oscylacji akustycznych barionów oraz instrumentu spektroskopowego ciemnej energii, obejmujące dwieście czterdzieści milionów galaktyk i kwazarów, udoskonaliły te pomiary, potwierdzając minimalną krzywiznę z precyzją jednego procenta, co sugeruje, że wszechświat jest wyjątkowo płaski. Choć debaty trwają na temat bardziej złożonych topologii. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku najnowsze wyniki, takie jak te z teleskopu kosmologicznego Atacama, dalej wzmocniły płaskość, ale ujawniły subtelne sygnały możliwych krzywizn, jak w nowych strategiach wyszukiwania, które mapują kształt wszechświata, i modelach przewidujących małą, ale niezerową pozytywną krzywiznę przestrzenną, cieniując nieskończoność bez jej zaprzeczania. Dalsze badania w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, badające modele kwantowej genezy, sugerują, że płaski wszechświat i jego odwrócony w czasie partner antywszechświat mogły powstać wspólnie z niczego poprzez gładki proces kwantowy, dalej wzbogacając zrozumienie płaskości.
Cosmic scene.
Nowe dane z DESI Doktor dwa z dwa tysiące dwudziestego piątego roku wskazują na silne statystyczne dowody na korzyść modeli grawitacji F, R nad standardowym scenariuszem C D M, ujawniając wcześniej nieznane aspekty dynamiki czasoprzestrzeni i krzywizny na bardzo dużych skalach, bez uciekania się do dodatkowych składników. Wszechświat rozumiemy poprzez światło. To opowiadacz odległych przeszłości, jak posłaniec przybywający z pustki, niosący informacje zakodowane w fotonach. Promienie słoneczne, które widzisz każdego ranka, są w rzeczywistości stare osiem minut. Te ciepłe promienie przemierzają ogromną pustkę, by dotrzeć do twoich oczu, przynosząc delikatne ciepło i nadzieję nowego dnia, budząc zmysły słodkim smakiem porannego światła ślizgającego się po skórze. Gwiazdozbiór Wielkiej Niedźwiedzicy, ozdabiający nocne niebo, jest stary o czterysta siedemdziesiąt lat. Jego światło podróżuje z odległych gwiazd przez tysiące lat świetlnych, przywołując wspomnienia letnich nocy na trawie, z szeptem wiatru w liściach i zapachem wilgotnej ziemi. Im dalej patrzymy, tym głębiej zanurzamy się w historię, jak w stronę kosmicznej kroniki, gdzie każda gwiazda odsłania dramatyczne rozdziały eksplodujących gwiazd i narodzin galaktyk, z echami supernowych wybuchających jak odległe grzmoty. Najdalsze widzialne światło jest stare o trzynaście przecinek osiem miliarda lat i oznacza czas po Wielkim Wybuchu.
W tamtym okresie wszechświat był chaotycznym piekłem ekstremalnych temperatur, wrzącym morzem energii, gdzie ryk stworzenia odbijał się we wszystkich kierunkach, przywołując inferno kosmicznego kotła, gdzie elementy były cute, z ostrym zapachem pierwotnej plazmy. Przedtem wszechświat był wypełniony gorącą plazmą, jak gęsty płyn, gdzie cząstki subatomowe nieustannie zderzały się, a światło było uwięzione, niezdolne do dalekiej podróży. To jak patrzenie przez gęstą mgłę w zimowy poranek, gdzie wszystko jest zamglone i tajemnicze, z parą powietrza przylegającą do skóry jak zimny uścisk. Zatem najdalsza widzialna granica nie jest prawdziwą granicą miejsca, lecz granicą światła, które do nas dociera, horyzontem oddzielającym widzialne od niewidzialnego. Naukowcy nazywają to kosmicznym horyzontem. To uczucie jest jak stanie na mostku statku pośrodku nieskończonego oceanu, gdzie krzywizna horyzontu oddziela morze od nieba, budząc pragnienie dalszego odkrywania, jak słony wiatr niosący wezwanie odległych lądów. Poza tym obszarem nic nie zniknęło. To po prostu część, której światło jeszcze nie dotarło, z oddechem starożytnych galaktyk i smakiem zapomnianych epok w starych listach miłosnych, które wciąż są w drodze. Tu rodzi się inna piękna zagadka, która zatrzymuje cię i każe rozmyślać z mieszaniną zdumienia i oczekiwania, jak obieranie warstw tajemnicy. Wszechświat się rozszerza, a to rozszerzanie przyspiesza. Jest jak niewidzialny wiatr nadmuchujący balon, a galaktyki oddalają się z czasem, przywołując taniec liści w kosmicznym wietrze, z zapachem odległych gwiazd dryfujących. W grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, na podstawie najnowszych pomiarów teleskopów kosmicznych i danych z soczewek grawitacyjnych, stała Hubble'a jest szacowana na około siedemdziesiąt trzy kilometry na sekundę na megaparsek. To udoskonalenie pogłębia tak zwane napięcie Hubble'a, wschodzącą anomalię z nowych obserwacji supernowych i gwiazd Cefeid i pogłębia tajemnicę kosmicznego przyspieszenia. Soczewki grawitacyjne to masywne obiekty, jak galaktyki, które zakrzywiają światło, tworząc piękne optyczne iluzje na niebie, łuki światła, jakby tkanka przestrzeni się zginała, by ujawnić tajemnicę, z błyskiem zniekształconego światła gwiazd tańczącego jak Fata Morgana. Ostateczne dane z teleskopu kosmologicznego Atacama wskazują, że to napięcie Hubble'a dalej się nasila, otwierając drogę do rozwiązania zagadki. Niektóre pomiary wskazują na lokalną prędkość rozszerzania siedemdziesiąt przecinek cztery kilometra na sekundę na megaparsek z błędem trzech procent, podczas gdy inne metody, jak opóźnienia czasowe soczewek grawitacyjnych, dają podobne wartości, ale różnice z pomiarami wczesnego wszechświata pogłębiają się. Nowe kosmiczne pomiary soczewkowe z dwa tysiące dwudziestego piątego roku pogłębiły tajemnicę napięcia Hubble'a z precyzją cztery przecinek pięć procent i potwierdziły wartości wokół siedemdziesięciu sześciu przecinek pięciu kilometrów na sekundę na megaparsek z lokalnych obserwacji, w porównaniu z sześćdziesięcioma siedmioma sześćdziesięcioma ośmioma z kosmicznego promieniowania tła. Światło niektórych ekstremalnie odległych galaktyk nigdy nas nie dosięgnie, goni nas, ale przestrzeń rozszerza się szybciej niż prędkość światła, przywołując obraz daremnego snu o nieskończonym pościgu, gdzie kroki rozpływają się w pustce. W konsekwencji światło poza horyzontem na zawsze omija Ziemię, budząc melancholijną mieszankę smutku i ciekawości, z gorzkim smakiem niekompletnego obrazu.
Jednak najnowsze badania sugerują, że rozszerzanie wszechświata nie jest stałym przyspieszeniem, lecz wchodzi w fazę spowolnienia, gdzie ciemna energia może słabnąć z czasem, wyzywając obecne modele. Na przykład dane z instrumentu spektroskopowego ciemnej energii oraz studia Uniwersytetu Yansei z listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku sugerują, że rozszerzanie już zaczęło spowalniać, a ciemna energia jest ewolucyjna, wstrząsając tradycyjnymi modelami. Te wnioski pochodzą z obserwacji milionów galaktyk i supernowych typu I A i wskazują, że obserwowane niedawne przyspieszenie może być przejściowe, jakby wszechświat przechodził od gwałtownego początkowego impulsu do spokojnego rytmu, jak falujące ruchy po burzy, pozostawiając powietrze ze słonym smakiem morza.
A surreal cosmic scene. A distant star
Ponadto wyniki instrumentu spektroskopowego ciemnej energii z marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku wzmacniają wskazówkę, że ciemna energia jest ewolucyjna i zmienia się z czasem w nieoczekiwany sposób, potencjalnie zgodny z modelami teorii strun, które dodają czasowo zależną ciemną energię. Drugie wydanie danych DESI z dwa tysiące dwudziestego piątego roku pokazuje preferencję cztery przecinek dwa sigma dla ewolucyjnej ciemnej energii, która wzrosła, z sygnałami, że gęstość ciemnej energii maleje, co daje najsilniejszy dowód jak dotąd, że sama ciemna energia jest ewolucyjna. Dalsze wyniki DESI z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, połączone z innymi eksperymentami, ujawniają sygnały zmian ciemnej energii w czasie, potwierdzając, że gęstość może maleć, co wyzywa kosmologiczną stałą i otwiera nowe modele, w których ciemna energia słabnie, wzbogacając zrozumienie dynamiki wszechświata.
Suddenly, a star cracks open and its blazing core
Kosmiczny teleskop Jamesa Webba, techniczne cudo krążące wokół Ziemi, z ogromnym zwierciadłem głównym odbijającym promienie podczerwone, bada głębiej przeszłość wszechświata, jakby otwierał okno na czas i pokazuje wyraźnie narodziny pierwszych galaktyk, budząc wrażenie podnoszenia pradawnej zasłony z szeptem starożytnych gwiazd. Do dwa tysiące dwudziestego piątego roku kosmiczny teleskop Jamesa Webba przyniósł oszałamiające odkrycia. Na przykład najsilniejszy dowód na gęstą atmosferę wokół skalistej egzoplanety, wokół gorącego świata lawy otoczonego grubym płaszczem, jak wrząca kula ognia, której powierzchnia niesie kosmiczne wiatry i ostry smak siarki. Odkrył bezpośredni dowód na niepotworne gwiazdy we wczesnym wszechświecie w galaktyce G S trzydzieści siedemdziesiąt trzy, pradawne olbrzymy z unikalnym chemicznym podpisem, które wybuchały energią w prymitywnej ciemności, jak odległe grzmoty oświetlające pustkę. Znaleziono najstarszą potwierdzoną supernową, rozbłysk gamma sprzed trzynastu miliardów lat, ogłaszający koniec masywnej gwiazdy, rozświetlający niebo olśniewającym blaskiem, jak echo wiecznego ognia. Obserwacje planety WASP sto siedem b pokazały ogromną chmurę helu uciekającą, rozdęty gazowy olbrzym, jak rozproszony balon, gdzie kosmiczne wiatry szepczą o rzadkiej atmosferze, jak oddech świata topniejącego w przestrzeni. Dalsze odkrycia obejmują supermasywne czarne dziury w prymitywnych galaktykach zaledwie pięćset siedemdziesiąt milionów lat po Wielkim Wybuchu, żarłoczne i głodne, oraz ponad trzysta kandydatów na prymitywne galaktyki, które wyzywają formowanie wszechświata, ujawniając nitkowate struktury ukrytego świata ciemnej materii, zgodne z symulacjami ciepłej ciemnej materii.
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku nowe obserwacje kosmicznego teleskopu Jamesa Webba potwierdziły liczne pierścienie Einsteina, osiem razy demonstrując ważność ogólnej teorii względności poprzez soczewki grawitacyjne i zarejestrowały egzoplanety tracące atmosfery w czasie rzeczywistym, parujące chmury helu, jak parę z kosmicznego kotła, z dalszymi dowodami na atmosfery na skalistych światach oraz mapowały nitkowate struktury ciemnej materii z bezprecedensową precyzją. Ponadto odkryto supermasywną czarną dziurę w ultrakompaktowej galaktyce karłowatej i dowód na bezpośredni kolaps czarnych dziur we wczesnym wszechświecie, a także aktywnie rosnącą supermasywną czarną dziurę w galaktyce zaledwie pięćset siedemdziesiąt milionów lat po Wielkim Wybuchu, co sugeruje, że czarne dziury rosły szybciej niż wcześniej myślano oraz wrzące piekielną planetę z atmosferą, która nie powinna istnieć. Dalsze odkrycia z dwa tysiące dwudziestego piątego roku obejmują cytrynowokształtną egzoplanetę przyczepioną do martwej gwiazdy, z atmosferą wyzywającą oczekiwania oraz najstarszą znaną supernową, eksplozję gwiazdy w najdalszym wszechświecie, a także kosmicznego zmiennokształtnego, obiekt o nazwie Virgil, który zmusza astronomów do przemyślenia wzrostu supermasywnych czarnych dziur w niemowlęcym wszechświecie. Te sukcesy nie tylko poszerzają nasze horyzonty, ale wypełniają głęboką dumą z ludzkiej kreatywności, od Narodowej Agencji Aeronautyki i Przestrzeni Kosmicznej po europejskie obserwatoria, gdzie naukowcy współpracują nad rozwiązywaniem tajemnic wszechświata, a każdy postęp wzbogaca zbiorowy smak odkryć, wypełniając powietrze zapachem innowacji. Jednak nawet to najbardziej zaawansowane narzędzie nie może spojrzeć poza horyzont. Nasze granice nie leżą w instrumencie, lecz w fundamentalnych prawach fizyki wszechświata, jak człowiek na Ziemi, który skacze, ale nie przekracza horyzontu, podczas gdy planeta delikatnie zakrzywia się pod stopami, niosąc odległy ryk fal. Na temat krzywizny, sam wszechświat może być zakrzywiony, co prowadzi do abstrakcyjnego, lecz fascynującego królestwa matematyki, jakby wkroczenie do labiryntu niewidzialnych wymiarów, gdzie równania rozwijają się jak kwitnące kwiaty. Sto lat temu Albert Einstein, genialny fizyk z potarganymi włosami i zamyślonym spojrzeniem, zaproponował ogólną teorię względności, według której masa zakrzywia przestrzeń, jak ciężka kula do kręgli na elastycznej trampolinie, powodująca wgłębienie i przyciągająca pobliskie obiekty, podczas gdy tkanina rozciąga się, szepcząc falami grawitacyjnymi. We wszechświecie niezliczone lśniące gwiazdy, wirujące galaktyki i tajemnicze czarne dziury pochłaniające wszystko przyczyniają się do własnej unikalnej krzywizny, tworząc chaotyczną, lecz harmoniczną sieć, jak tkany dywan z grawitacyjnych nici, z grawitacją ciągnącą jak niewidzialna ręka. Jaki jest ogólny kształt wszechświata z tych krzywizn? Naukowcy badają kosmiczne promieniowanie tła, osłabione echo Wielkiego Wybuchu, niosące zapach pradawnego narodzin wszechświata. To potwierdza, że wszechświat jest wyjątkowo płaski. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku spektroskopowe badanie oscylacji barionowych, rozszerzone badanie oscylacji barionowych oraz pomiary instrumentu spektroskopowego ciemnej energii, obejmujące dwieście czterdzieści milionów galaktyk i kwazarów, wzmocniły tę płaskość. A nowe wysokorozdzielcze obrazy kosmicznego promieniowania tła z dwa tysiące dwudziestego piątego roku ujawniają złożone cechy gęstości w odcieniach pomarańczu i błękitu, reprezentujące gorące i zimne strefy, przywołując obraz dywanu pierwotnej energii, gdzie każda fala opowiada Historię genezy, a teleskop kosmologiczny Atacama dostarcza ostrzejszych obrazów niż satelita Planck, z klarowniejszymi szczegółami subtelnych wariacji gęstości i prędkości gazu w młodym wszechświecie, szczegółami dodającymi intensywny smak wiecznej kosmicznej zupy i wzmacniającymi płaskość z precyzją jednego procenta, wskazując na minimalną krzywiznę. To sugeruje, że wszechświat może być rozległą hipersferą, nie trójwymiarową kulą, jak piłka tocząca się po zielonej trawie, lecz czterowymiarową powierzchnią w wyższych wymiarach. Spróbuj to sobie wyobrazić, umysł się zakrzywia, malując niemożliwe obrazy, które wyzywają percepcję. Jeśli to prawda, jest to oszałamiające, jak odkrycie nowych wymiarów przestrzennych, kuszących dreszczem nieskończonych pętli, z wiatrem kosmicznych cykli wiejącym przez włosy. Wyobraź sobie prostą linię przecinającą tę hipersferę, z kosmicznym wiatrem plączącym włosy i wracasz do punktu wyjścia, nie przez obrót, lecz dlatego, że sama przestrzeń się łączy. Podobnie jak na powierzchni Ziemi, gdzie podróżujesz nieskończenie na wschód bez znalezienia granicy i wracasz z zachodu, z ptasim śpiewem witającym nieoczekiwany powrót, z zapachem oceanów w powietrzu. Czterowymiarowa hipersfera działa podobnie, lecz z dodaną złożonością, której mózg nie może zwizualizować, budząc podziw dla złożoności natury, złożoności pojawiającej się w matematycznych symulacjach z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, testujących granice krzywizny.
Seen on distant star.
Niektórzy naukowcy wskazują na bardziej złożone krzywizny, jak pochylone siodło lub subtelne topologie, gigantyczny torus z dziurą pośrodku, gdzie przestrzeń cudownie się skręca, lub butelkę Kleina, gdzie wnętrze i zewnętrze płynnie się stapiają, granice topnieją w ciągłym przepływie, przywołując obraz iluzorycznych światów z szeptem nieskończonych pętli. W dwa tysiące trzecim roku francuscy astronomowie analizowali dane kosmicznego promieniowania tła i zaproponowali dodekaedr, gdzie każda ściana łączy się z przeciwległą, jak w grze Pac-Man, gdzie znikasz z jednej strony i pojawiasz się po drugiej, z delikatnym szumem każdego przejścia. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku studia kosmicznej topologii używają matematyki do definiowania kształtów i wskazują na kosmiczne węzły we wczesnym wszechświecie, które mogą wyjaśniać asymetrię materii i antymaterii, kosmiczne nici splatające się w ciemności i budzące subtelne echa, z nowymi strategiami wyszukiwania mapującymi subtelne sygnały i potencjalnie ujawniającymi specyficzne kształty. Te teorie zbiegają się do ogólnego wniosku. Wszechświat jest nieskończony, lecz skończony w wymiarach, jak powierzchnia Ziemi skończona bez znalezienia granicy, jedynie z słonym wiatrem morza i obietnicą nieskończonych horyzontów na przygody.
A surreal cosmic unfolds. A distant star trembles.
Jaki jest prawdziwy rozmiar wszechświata? Najnowsze szacunki z dwa tysiące dwudziestego piątego roku wskazują, że średnica obserwowalnego wszechświata wynosi około dziewięćset trzydzieści miliardów lat świetlnych, jak ogromny ocean z nieskończonymi falami, kuszący ogromnym smakiem nieskończonej słoności w gigantycznych liczbach. Jeśli wszechświat jest hipersferą, według obecnych pomiarów krzywizny, prawdziwa średnica jest co najmniej dwieście pięćdziesiąt razy większa niż obserwowana, ale to tylko dolna granica i może być znacznie rozleglejszy. Nigdy nie dowiemy się, ponieważ nie możemy spojrzeć poza horyzont, pozostawiając ciemne tajemnice, z szeptem odległych światów poza granicą, budzącym smak możliwości. Co oznacza ta dyskusja?
Niektórzy mówią, że przekracza naukę, jak chwytanie wiatru, poetyckie, lecz śliskie. Jednak niektórzy naukowcy nie poddają się i proponują śmiałe koncepcje, intelektualne przygody przekraczające granice rzeczywistości. Nie możemy spojrzeć poza wszechświat, ale być może wyczuć efekty poprzez subtelne wibracje rzeczywistości, wibracje jak melodia kosmicznego instrumentu rezonująca przez czas. Ta koncepcja pochodzi z mechaniki kwantowej, cudownego królestwa świata subatomowego, gdzie cząstki tańczą w możliwościach, z falami prawdopodobieństwa falującymi jak woda w jeziorze. Kwantowe splątanie pokazuje, że dwie cząstki natychmiast się łączą, niezależnie od odległości, jak bliźniacze dusze czujące się nawzajem bez słów, szybciej niż światło, lecz bez przekazywania informacji, budząc smak niewidzialnych połączeń. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku studia kosmologiczne kwantowego splątania wskazują na możliwe powiązania z grawitacją, przyczyniające się do kosmologicznej stałej i wyjaśniające ciemną energię, przywołując obraz niewidzialnych nici łączących wszystko, i studia sugerują, że grawitacja wyłania się ze splątania na dwuwymiarowych granicach. Ale jak cząstki przekraczają te łańcuchy? Jedno wyjaśnienie zakłada, że nasz wszechświat jest projekcją wyższej wymiarowej przestrzeni, jak dwa punkty na papierze daleko od siebie na płaszczyźnie, lecz blisko w złożonym trójwymiarze, z delikatnym szeptem papieru ujawniającym tajemnicę, jak kosmiczne origami. Nasz trójwymiarowy wszechświat może być podobny powierzchnią w wyższej strukturze. To serce teorii strun, ewoluującego frameworku żywo dyskutowanego na konferencjach z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, z metodami testowania sugerującymi, że wszechświat ma dziesięć lub jedenaście wymiarów, z których rozumiemy tylko trzy przestrzenne i jeden czasowy, reszta zwinięta w maleńkie rozmiary, z daleka wyglądająca jak nici, z drobnymi wibracjami rezonującymi jak niebiańskie harmonii. Najnowsze obserwacje wspierają teorię strun, łącząc ją z naturą ciemnej energii, a rzadkie studia akceleratorów cząstek wzmacniają lub wyzywają teorię. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku fizycy twierdzą, że znaleźli pierwszy obserwowalny dowód na teorię strun, opisując, że czasoprzestrzeń nie jest gładka i ciągła, lecz ma kwantową strukturę, gdzie porządek współrzędnych wpływa na dynamikę, potencjalnie ujawniając naturę ciemnej energii jako pierwotne wibracje strun, jak melodia kosmicznego instrumentu rezonująca przez czas, dodająca niebiański smak kosmicznemu rozszerzaniu, z modelami strun pasującymi do czasowo zależnej ciemnej energii z wyników instrumentu spektroskopowego ciemnej energii. Modele dynamicznego napięcia w strunach mogą opisywać prawdziwy wszechświat, a twierdzenia o pierwszym obserwacyjnym dowodzie łączą to z ciemną energią, choć jeszcze nieudowodnione, lecz rozwijające się, by spotkać rzeczywisty wszechświat. Jeśli teoria strun jest poprawna, poza naszym wszechświatem istnieją dodatkowe wymiary, których nie rozumiemy, nie do przodu, do tyłu, w lewo, w prawo, w górę czy w dół, lecz kierunki, których umysł nie może pojąć, kusząc zapachem odległych równoległych rzeczywistości w snach. Istnieją śmielsze teorie, które słuchają wszechświata, symfonii rezonującej z czasem, w wiecznym koncercie stworzenia i odrodzenia. Jeśli nasz wszechświat jest skończony, skąd pochodzi?
Teoria Wielkiego Wybuchu mówi, że wybuchł trzynaście przecinek osiem miliarda lat temu z osobliwości, erupcji z niczego, która uwolniła energię i ukuła wszystko, co znamy, kusząc gorącym szaleństwem narodzin ognistych światów, z zapachem pradawnego ognia. Ale co było przed osobliwością? Wielu mówi nic, ponieważ sam czas zaczął się z wielkim wybuchem, jak rzeka wypływająca z nierozwiązywalnego źródła, bez zrozumiałego pochodzenia. Jednak ta odpowiedź wydaje się niekompletna, jak historia bez prologu. W dwa tysiące dziesiątym roku Roger Penrose, genialny fizyk z ostrym intelektem i żądzą odkryć, zaproponował konformalną cykliczną kosmologię, nieskończony cykl, gdzie wielki wybuch nie jest początkiem, lecz częścią cyklu, jak pory roku kosmosu powtarzające się, z zapachem wiecznego odnowienia. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku nowe analizy tej teorii, w tym przejścia fazowe zdominowane przez fale grawitacyjne, sprowadzają poprzedni wszechświat do termodynamicznej równowagi, do kolapsu, gdzie cała materia rozpada się na promieniowanie, przekształcając wszechświat w homogeniczne morze światła, jak spokojne morze bez fal, gdzie czas i przestrzeń tracą znaczenie. Bez odniesień do odległości czy porządku, jak zgubienie się w śnie bez znaków, stan bezwymiarowy odpowiadający początkowi wielkiego wybuchu. Istotne jest, że koniec poprzedniego wszechświata jest naszym narodzeniem, w pięknej pętli, jak kosmiczna muzyka powtarzająca się, kusząca świeżymi wariacjami. Nowe prace sugerują, że anomalie kosmicznego promieniowania tła to spektralne pozostałości po czarnych dziurach z przeszłości i proponują zjednoczoną wersję zachowującą kwantową informację. W marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku artykuł Penrose'a i współpracowników opisuje fizykę konformalnej cyklicznej kosmologii i argumentuje, że anomalie kosmicznego promieniowania tła mogą być pozostałościami z przeszłych epok, upiornymi echami eksplodujących gwiazd z wiecznych cykli, wypełniającymi niebo nagraniami wieczności. A anomalie tła dowodzą upiornych pozostałości po czarnych dziurach z wcześniejszych epok. Dalsze studia z dwa tysiące dwudziestego piątego roku dowodzą, że anomalie kosmicznego mikrofalowego tła są w rzeczywistości pozostałościami po upiornych czarnych dziurach z poprzedniego eonu, potwierdzając przewidywania Penrose'a. Wszechświat nieskończenie umiera i odradza się, w każdym odrodzeniu z nowymi lśniącymi gwiazdami, wirującymi galaktykami i formami życia, dając nam w niezliczonych powtórzeniach głębokie poczucie połączenia z przeszłością i przyszłością, ze smakiem wiecznych cykli istnienia. Jeśli cykliczny, to poza granicą leżą inne cykle w wymiarze czasu, poprzednie i następne wszechświaty, nie poza przestrzenią, na zawsze niewidzialne, nieistniejące lub jeszcze nienarodzone, lecz myśl daje trwałą nadzieję, jak echo odnowionego wszechświata. Bez względu na prawdziwą rzeczywistość wszechświata, zdolność ludzkości do stania na krawędzi percepcji, twarzą w twarz z nieznaną otchłanią i zachowania ciekawości oraz zdumienia, jest najcenniejszą odwagą cywilizacji, która napędza nas do wytrwałego odkrywania.
W tym względzie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku naukowcy finansują nowe projekty w Narodowej Agencji Aeronautyki i Przestrzeni Kosmicznej, by szczegółowo badać kosmiczne promieniowanie tła, analizować dipol dla zrozumienia naszego ruchu i używać efektu soczewkowania do pomiaru rozszerzania. Nowe badania pokazują, że rozszerzanie może spowalniać, wyzywając obecne koncepcje ciemnej energii i dając silne sygnały, że ciemna energia zmienia się z czasem w nieoczekiwany sposób. Te wysiłki wzbogacają historię wszechświata i czynią nas uczestnikami wielkiej podróży, gdzie każde odkrycie przybliża do zrozumienia, z szeptem kosmicznych ech w uszach, wskazującym na ukryte tajemnice i pozostawiającym